Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, ja jestem Ciacho, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam, tak jak Wam obiecywałem, dzisiaj jest wtorek po świętach, wczoraj był drugi dzień świąt ym, i słuchajcie, już jesteśmy po świętach, jest wtorek, więc ja teraz Was zapraszam na ten film, o którym Wam, słuchajcie, opowiadałem jeszcze przed świętami, więc słuchajcie, dużo osób prosiło mnie o to, żebym sobie zrobił właśnie Discorda i również serwer dla Was. No więc tutaj na przykład mm, mam przykład, widzicie? Yy, tak? I właśnie były o to prośby. W ogóle dzięki Wam za aż taką dużą kosmiczną liczbę subskrypcji. Mega. I wiele osób mnie to prosiło. Jak tutaj widzicie, jest po lewej stronie ikonka, więc yy, no zrobiłem, tak jak <clears throat> prosiliście, zrobiłem. I teraz wam tutaj chyba, teraz chciałbym wam wszystko zademonstrować, co i jak <clears throat> tutaj <clears throat> wygląda. No to co? Mamy tutaj, pokażę wam wszystko. Mamy zakładkę witamy i kanał, znaczy kategorię witamy i witamy kanał. I tutaj na tym, tutaj jak widzicie mamy bota, M sześć się nazywa. I ten bot, jak ktoś do was dołączy, to tutaj będzie, no tutaj wyskakiwała oto właśnie informacja, a jak ktoś wyjdzie, to też będzie wyskakiwała informacja. Tutaj mamy mm, informacje i na tych informacjach nikt oprócz mnie nie może pisać. Tak tam sobie to zrobiłem. Regulamin mm, również, tak jest to zrobione. Rangi. Tutaj <clears throat> możecie pisać jakieś pytania o rangi. Tutaj widzicie właśnie są rangi. I, wa-, i was teraz zapoznam. Użytkownik. Każdy nowy użytkownik, na przykład Zuba, jak widzicie, jest użytkownik i subskrybent. <clears throat> Subskrybent, osoba subskrybująca, link pod komendą Y T, mamy dwie komendy Y T i rola i ranga subskrybent, która wysyła potwierdzenie na kanale ranga subskrybent, więcej ranga subskrybent komendy. Tak jak mówiłem, o co chodzi, więc chodzi o to, że jeżeli chcecie mieć rangę mm, subskrybenta, bo no, będziecie mieć tylko użytkownika na start, jeżeli chcecie być też subskrybentem, tak jak tutaj na przykład, też, bot jest tylko botem, a ja jestem administratorem i użytkownikiem. <clears throat> Więc jeżeli chcecie, to musicie tutaj, jest taka zakładka ranga subskrybent i tutaj musicie wysłać screena ekranu, yy, zrzut ekranu, na którym widać, że mnie subskrybujecie. I wtedy ja, no pamiętajcie, że ja na tym nie siedzę całą, całą dobę, więc nie zobaczę tego od razu, ale yy, wam wtedy tutaj Jak to tylko zobaczę, dostaniecie właśnie rangę taką subskrybent. Dobra, wracając, ale mnie brzuch boli. V I P. Osoba, która zrobiła coś dla serwera lub kupiła tę rangę. W sprawie zakupu proszę się kontaktować tutaj. Zakup opiera się na wymianie, na przykład V I P za prezent w Fortnite. No na przykład. Chodzi o to, że na przykład jeżeli e, coś, to e, jeżeli chcecie, to na przykład wyślecie prezent i napiszecie, że chcecie, no to na przykład tak to działa. No i jeszcze oprócz tego, żeby nie, tak długo nie mówić, jeszcze jest Epic V I P, Legendary V I P i Administrator. Jeżeli są jakieś pytania, to tutaj piszecie, to jest przypięta wiadomość. No i dobrze, tutaj w tej zakładce po prostu jest czat, możecie sobie tutaj coś napisać. Tutaj możecie zadać mi jakieś pytania, tylko pamiętajcie, żeby na odpowiednich kanałach wszystko pisać. Tutaj możecie jakieś pomysły dawać. I tutaj, jeżeli będzie nowy film, to wtedy bot powinien was tutaj, was tutaj poinformować o tym. No i to już omawiałem. I tutaj są właśnie czaty premium, czaty dla V I P-u, czy dla V I P-ów, czyli tutaj tylko V I P-y mogą. V I P-y, ym, Epic V I P-y i Legendary V I P-y. Tutaj tylko Epic V I P-y i legendarne V I P-y, a tutaj tylko legendarne V I P-y. I kanały głosowe, wszystko ym, do nagrywania odcinków, czyli jeżeli będzie jakiś odcinek i będę chciał z wami, no to na przykład tutaj sobie wtedy wbijacie, albo do live'a, czyli jeżeli będzie live, to tutaj też sobie, słuchajcie, wbijacie. Tak to wygląda. <clears throat> Mhm. O, złącz, dobra. Okej, no i tak to właśnie się prezentuje. Może pokażę, jakie są role. Takie są role. Są wszystkie role. Yy, z tego, co tutaj widziałem. Yy, o właśnie, tutaj to może włączę nawet. Bo z tego, co wiem, to jest taka komenda T T S. Tak, jest taka komenda. W ogóle ja się muszę zapoznać z wszystkimi komendami, bo jeszcze tego nie zrobiłem. No i jakich mamy na razie na chwilę obecną członków? Pan Cebula. Nie będę mówił, kto to jest. Zuba. No też nie będę mówił, chociaż wy chyba wiecie. Ma sześć, czyli nasz bot. Polecam go. Ja mam w wersji no premium. No i oczywiście ja. Więc jeżeli chcecie, i to musicie tutaj pod tym filmem dać łapkę w górę, bo to jest serwer specjalnie zrobiony, słuchajcie, dla was. Czyli jak dacie łapkę w górę, to mm, za jakiś czas podam wam I P, znaczy nie I P, tylko no po prostu ten taki link. Linka sobie tutaj na, wkleicie, na przykład taki y, będzie jakiś tam link, nie? Wklejacie go po prostu. No i co? I będziecie wtedy mogli dołączyć. I będziecie na start użytkownikiem. I jeszcze z okazji tego, że to jest dopiero start tego serwera, y, no to chciałbym wam mm, zrobić mały konkurs. Też z okazji tego, że sto trzydzieści subskrypcji, no to też fajna okazja. Więc ym, po prostu zrobię dla was konkurs. Słuchajcie, jeżeli chcecie wygrać ym, rangę V I P, możecie sobie, słuchajcie, V I P-a wygrać. Tak?
Yy... O, w ogóle taką tutaj tabelkę też zrobiłem, fajną. Więc jeżeli, słuchajcie, chcecie taką rangę V I P-a w opisie, nie wiem, czy od razu po publikacji filmu będzie, ale na pewno jak już będziecie mieli linka do dołączenia, to również będziecie, słuchajcie, mieli linka takiego do już, a może wam nawet pokażę do czego. Właśnie do tej stronki będziecie mieli linka i tutaj tylko jest konkurs, to musicie tylko zaznaczyć i tutaj wpisać swój nick z Discorda, na przykład dis, Discord user i klikacie po prostu prześlij, nie? I wtedy po takim czymś ja tutaj dostaję, tutaj mogę też sobie do arkusza, dostaję zero odpowiedzi, nie? I osoba, która pierwsza, to jest najważniejsze, pierwsza osoba, tutaj możemy, ale to włączamy, no nie? Eee, co to jest? To? Dziwne. Aha, no i właśnie, no i pierwsza osoba, która tutaj to wszystko, słuchajcie, wyśle, nick, ta pierwsza osoba dostaje V I P-a i dostęp do czatu V I P. I po tym, jak już pierwsza osoba napisze, pamiętajcie, inne osoby już nie wygrywają, chociaż może nawet formularz przyjmie odpowiedź, ale nie wygrywają wtedy, tylko pierwsza osoba wtedy to oznaczam i potem ten formularz po prostu, słuchajcie, usuwam, więc link, o, link to nawet tutaj macie, ale to nawet nie próbujcie, bo to chyba nie jest ten link, bo to jeszcze będzie udostępniony, więc no, więc tutaj właśnie wyjdź. Więc tak to właśnie możecie takiego V I P-a wygrać, ale to dopiero właśnie jak wam tutaj podam, widzicie, tutaj zaproś osobę i tutaj będzie wtedy, słuchajcie, link i linka wam w najbliższym czasie w, w opisie na dole będziecie go mieli. Więc mam nadzieję, że wam się film spodobał. To taki też informacyjny film. Za trzy dni będzie film z Fortnite'a, bo mam nagrany na zapas dwa. Nawet czego jeszcze jeden nie jest dokończony, więc muszę go dokończyć. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Yy, mam nadzieję, że wpadniecie tutaj, jak już będzie link podany. Macie go w opisie jak coś. Więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!